Dobry wieczór, kochani, witam Was w niedzielny wieczór, tuż przed walentynkami i przychodzę do Was tutaj z czytaniem specjalnym, z czytaniem na miłość, a konkretniej może nie na to, co nas spotka w miłości, tylko na to, co my w tej sferze naszego życia mamy jeszcze do zrobienia, jakie lekcje mamy do przepracowania, co przydałoby się odrobić, co przydałoby się wiedzieć, co my możemy sobie naprawić, może nie naprawić, to nie jest takie dobre słowo, ale co my możemy sobie tutaj podziałać w naszym odniesieniu do y, sfery miłości, ok? Przygotowałam dla Was już wcześniej, potasowałam sobie i wybrałam karty. To są dwie grupy kart. Y, macie wybór, możecie sobie y, wybrać pomiędzy bransoletką niebieską i pomiędzy bransoletką seledynową. Także wyciszcie się przez chwilę. Popatrzcie sobie na obrazek i pomyślcie sobie, który kolor bransolety Was bardziej przyciąga. Co Wam się bardziej podoba, co do Was przemawia. Yy, możemy zatrzymać teraz sobie film, jak chcecie dalej myśleć, jeśli nie jesteście jeszcze zdecydowani. Ale yy, ja już chyba sobie przejdę do czytania, co? No to lecimy. Zaczynamy od bransolety niebieskiej. Słuchajcie, to jest czytanie ogólne, więc wiadomo, że nie będzie z każdym rezonowało. Weźcie sobie z tego tylko tyle, co czujecie, że jest dla Was, ok? Jeśli nie czujecie, że to, jeśli czujecie, że to nie jest dla Was w ogóle nic, no to trudno, to widocznie inne czytania, być może innych ludzi, być może innych tarocistek będą Wam bardziej pasować. Niebieska bransoleta i mamy rycerza denarów, mamy trójkę mieczy, ale spokojnie, nie przerażamy się, wiem, że to nie jest miła karta. Mamy cesarza, mamy dziewiątkę kielichów i mamy aniołka. Aniołkiem jest tygrysie oko. Pewność siebie dzięki zaufaniu Bogu. Wierz w siebie przez wiarę w Boga działającego przez ciebie.
Tygrysie oko ma y, wzorek różowy, obramowanie różowe, więc odnosi się do naszej czakry serca. E, I e, najprawdopodobniej tutaj musimy na tą czakrę sobie zwrócić uwagę. To jest pierwsza sugestia, jaka do nas przychodzi. Drugą sugestię, jaką daje nam anielskie przesłanie, jest pewność siebie, tak? E, pewność siebie. No jak sobie patrzę na te karty, no to ja tu widzę, widzę fajną historię, fajną drogę dla Was do zrobienia. E, widzę na początku rycerza denarów, rycerza denarów, który e, gdzieś sobie tam zmierza, prawda, bo to jest karta ruchoma, on sobie na koniu jedzie, tak? Tylko że ten rycerz denarów, e, zmierzając sobie po tej swojej drodze, e, idzie z, z kobietą, której chce coś podarować, tak? E, I to, co on chce jej podarować, to jest owoc. I widzimy tutaj, że ten owoc jest zielony. Zielony owoc, czyli niedojrzały. Taki jeszcze nie, niedoskonały do zjedzenia. Właśnie, niedoskonały. I dlatego patrząc na tego aniołka tutaj i patrząc sobie na tego rycerza denarów, to sądzę, że to wy jesteście, że wy myślicie sami o sobie, że wy nie macie nic sobą do zaoferowania. Znaczy macie, ale to jest jeszcze niewystarczająco dobre, to nie jest fajne, to nie jest idealne, to, to przecież jest ten owoc, którego się tam nie da zjeść, prawda? No bo on jeszcze zielony i ja muszę jeszcze coś tutaj zrobić, ja muszę się bardziej postarać, ja muszę, e, ja muszę i w ogóle muszę, no, no jeszcze muszę dalej, no muszę popracować, muszę coś zrobić i wy tak się postrzegacie. E, jeśli będziecie dążyć do ideałów, to pierwsze, co musicie wiedzieć, to to, że ideałów nie ma. Nie ma ludzi idealnych. Wy macie tutaj napisane, że pewność siebie możecie uzyskać dzięki zaufaniu Bogu. Czyli zaufaniu Bogu. Co to znaczy? To znaczy, że musicie dostrzec w sobie to, że wy jesteście dzieckiem Boga, że mm, no, nie jesteście ideałem. Oczywiście, bo ideałów nie ma, ale jesteście przez Boga stworzeni jako y, ktoś unikatowy. Nie ma drugiego takiego człowieka na świecie jak wy.
I nigdy taki się taki nie zdarzy. Nigdy, bo wy jesteście jedyni w swoim rodzaju. Więc tacy, jacy wy jesteście, to jesteście. Jesteście tym owocem już dojrzałym, tym dobrym do zjedzenia, tym, którego można podarować. Ale jeśli wy cały czas tego w sobie nie dostrzegacie, no to wy próbujecie coś ulepszać, coś zmieniać, coś kręcić dalej, kombinować. A kombinując i kręcąc, to wiecie, im bardziej się staramy, im bardziej coś tam robimy i zmieniamy i kręcimy, no to tym bardziej nam się wszystko w rękach sypie i ponosimy porażkę. Bo wiecie, no za bardzo, no nie? A jak za bardzo, no to, to wychodzi to kiepsko i stąd mamy tą trójkę mieczy. Trójkę mieczy, która jest kartą zranienia, pękniętego serca, tylko że w Waszym przypadku to nie jest tak, że ktoś Wam to serce wziął i tam złamał na pół i w ogóle tragedia straszna. Tylko ta trójka mieczy u Was, patrząc na te wszystkie karty, wynika z tego, że to Wy siebie sami biczujecie, że to Wy nie jesteście dobrzy, że to Wy jeszcze musicie, jeszcze, jeszcze, jeszcze postarać się, jeszcze i, i zasługiwać, zasługiwać, bo przecież ja zasłużę, ja zrobię więcej, ja zasłużę, zasłużę. E, jesteście w takiej pozycji bardzo tak naprawdę needy, takiej e, uniżonej. Wprawdzie on tutaj jest wyżej niż ona, ale to on daje, to on wykonuje ruch. Tu oni generalnie nie, nie są na jednakowej pozycji, tak? A spójrzcie na ostatnią kartę, jaka kończy układ. Tu jest para, która jest idealnie naprzeciw siebie. Nikt nie jest wyżej, nikt nie jest y, niżej. Oni są sobie równi. No i y, wy na początku tej swojej drogi, którą, w której teraz jesteście, przechodząc przez to wszystko, dążycie do tego, prawda? Dążycie do tej równowagi. Ale żeby to zrobić, no to też trzeba sobie pozwolić na porażki. To znaczy porażki, to tak naprawdę nie są porażki, to są lekcje. Tylko że możecie na to patrzeć dwójnasób, bo jeśli patrzycie, że Boże, tragedia się stała i w ogóle masakra i co ja tutaj narobiłem, to ja już się do niczego w ogóle nie nadaję, no to w tej energii trójki mieczy i w tej energii złamanego serca tutaj, to wy sobie możecie trwać bardzo, bardzo długo. Ale jeśli wy wejdziecie w porażkę, jeśli te twoje, te wasze próby tutaj się nie powiodą i będziecie musieli gdzieś tam upaść, ale potraktujecie ten swój upadek jako chwilowe przystanięcie lub chwilowe tam, nie wiem, ukucnięcie czy tam uklęknięcie, żeby zawiązać sobie buta i ruszyć dalej w drogę, To wtedy i tylko wtedy tak naprawdę macie szansę wejść w energię cesarza. A zobaczcie, cesarz już jest statywny, jest pasywny, on nie wykonuje tych ruchów wszystkich. Co rycerz, on nigdzie nie jedzie, on już jest usadowiony, on y, zna swoją wartość, on już sobie tam y, w sobie bardzo ładnie y, na tym swoim tronie siedzi, on rządzi, on jest pewny, on wierzy w siebie, on wie, co robi. Nie musi już nigdzie zmierzać, nie musi już nic nikomu udowadniać. I wy tak naprawdę macie stąd przejść przez te porażki, które nie są porażkami tak naprawdę, tylko waszymi lekcjami tutaj, żeby zyskać tą pewność siebie, a przez pewność siebie zyskać dobrą, idealną, może nie idealną, ale fajną relację, taką zadowalającą was, prawda? Taką, że nikt nikomu nic nie będzie udowadniał, nic nie będzie musiał zasługiwać na uczucia drugiej osoby. Obie strony będą sobie równe. To ten owoc tutaj, co wy teraz macie jako niedojrzały, przez tą całą drogę, w której zyskujecie pewność siebie, wiarę w siebie i w której przestajecie w ogóle płakać nad tym, że ja czegoś nie umiem, nie potrafię i w ogóle nie dam rady i w ogóle straszna porażka, to ten wasz owoc, zobaczcie, tutaj powoduje obfitość. Zobaczcie, ile tu jest tych owoców. One są bardzo dojrzałe, one są zjadalne. Więc yy, po prostu tym, co wy musicie zrobić, to nie jest mm, patrzenie na to, co ja mogę dać partnerowi, czy tam co partner może mi dać, żeby mieć tutaj tyle tych owoców. To jest patrzenie na to, kim ja jestem, co ja sobą reprezentuję i że wcale nie jestem niedojrzały, że ja mam w sobie tą moc, że ja mam ten owoc, który mogę podarować i to może być owoc dla odpowiedniej osoby i to może być owoc y, słodki, a nie niedojrzały. Nie płaczam, nie płaczemy, nie użalamy się nad sobą, y, patrzymy w siebie jak na kogoś wyjątkowego, kogoś, kogoś, kto jest cudem tak naprawdę, a nie, yy, nie czymś do naprawienia. Inaczej by was Bóg nie stworzył. Macie swoje miejsce tutaj w tym świecie, właśnie tacy jak jesteście w tym wszechświecie, prawda?
Tacy jesteście potrzebni, tacy jesteście wartościowi. I waszym zadaniem jest tylko w to uwierzyć i pielęgnować wiarę w siebie, pewność siebie, miłość własną. I wtedy to wasze serduszko i te wasze związki będą pięknie funkcjonować. Tak? Bardzo fajne, wiecie, takie dające nadzieję czytanie. Teraz zobaczymy, co tam się w grupie zielonej bransoletki nam pokazuje. W grupie zielonej bransoletki, dobra. Szóstka buław, słońce. Szóstka buław, słońce, król buław, papież. Bardzo ładne karty, wiecie. Ale aniołek, aniołek, aniołkiem naszym jest kwarc dymny. Kwarc dymny, który mówi nam tak: oczyszczanie tego, co negatywne. Uwolnij negatywność siebie i swojego otoczenia. Karta ma obramówkę i generalnie kolorystykę niebieską, więc kolorystyka niebieska mówi nam o czakrze gardła. Tak sobie patrzę na te wasze karty. Są wszystkie karty w bardzo męskiej energii. Słońce, król, yy, król buław, yy, papież, to wszystko to jest męska energia, więc ja myślę, że mm, yy, to hasło o czakrze gardła tutaj, to co nam podpowiada anioł i kolor anioła, to będzie dotyczyło nie tego, że wy czegoś nie mówicie, bo wy jesteście bardzo aktywni. Ja myślę, że mm, to y, dotyczy tego, y, że musicie zwrócić uwagę na słowa, które wypowiadacie. Jaką konotację te słowa mają, czy one są, y, czy one są dobre, czy y, są pozytywne, jak wibrują. Bo na przykład y, słowo, no nie wiem, na przykład jak często ktoś mówi słowo o masakra. No jak ono wibruje, nie fajnie, prawda? Jest takiej bardzo, bardzo niskiej energii, jest negatywne. Tak samo słowo martwić się. Też jest negatywne bardzo, prawda? Martwić się. Ja już to kiedyś mówiłam a, i zawsze to powtarzam, że martwić się, no to jest tak jakby mm, powstało słowo od martwych. Od martwego, nieżyjącego. To jest takie powolne zabijanie się, to martwienie się, no nie? Albo zabijanie kogoś, jeśli się o kogoś martwicie.
E, także patrzcie w ten swój słownik e, i eliminujcie słowa, które nie przyniosą Wam dobrej energii, a nie przyniosą nikomu innemu. Zastąpiajcie je czymś innym, bo to jest też istotne. E, Wy generalnie macie tu fajną energię. I to wcale nie jest energia, która mówi o żadnych negatywizmach. To jest energia mówiąca o powodzeniu, o cieplarnianych warunkach, o, o tym, że wszy-, wszystkie oczy są zwrócone na Was, o wierze, o sile, witalności, tak? Tylko że ja mam wrażenie, że mm, Wy tą energię taką witalną, taką bycia na górce byście chcieli zachować na zawsze, tak? Nie chcielibyście nigdy sobie z tego spaść, tak? Bo to jest bardzo fajny koń. To są takie fajne, cieplarniane warunki, takie jak wiecie, w, jak w szklarni, no nie? Słońce, no z czym się kojarzy słońce? Z radością, z wakacjami, z hedonizmem. I wy chcielibyście tak naprawdę być tylko zawsze tak zadowoleni. I kombinujecie sobie, żeby to, to co teraz jest tutaj, to zachować. A jak kombinujecie, żeby to zachować, to tak naprawdę nie jesteście obecni w tym, co teraz macie. Nie jesteście obecni w tej chwili, nie czerpiecie w pełni z tej chwili, nie czerpiecie w pełni z tej radości, z tego, że wszystkie oczy są tam zwrócone, że wy jakiś skarb znaleźliście, że, mm, że wam jest dobrze, cieplutko, miło, tylko wy zastanawiacie się, co tu zrobić, żeby w tym pozostać. Um, a jak tak będziecie e, sobie myśleć, co tu zrobić, żeby w tym pozostać, mm, to tak naprawdę sami sobie e, zatruwacie e, tą obecną chwilę, tak? I e, ona nigdy już do Was nie wróci, bo taka jak teraz jest, w takiej koniunkturze, to ona się już nigdy nie powtórzy. Może być przyjemna, może być jakaś taka fajna, ale już będzie na pewno inna. Już nigdy nie będzie taka sama. Tak z rzeką, nigdy dwa razy nie wejdziecie do tego samego nurtu. A poza tym, e, słuchajcie, e, żeby być tak naprawdę szczęśliwym, to trzeba też doświadczyć upadków, tak? Jakichś nieprzyjemnych rzeczy i że dążenie do absolutnego tylko szczęścia bez, bez tych mniej fajnych rzeczy jest utopią. No bo jak, to jest tak jak jedzenie lodów codziennie.
Po tygodniu, po miesiącu, no to już raczej nie będziecie ich lubić, prawda? Znudzą Wam się. Albo czekoladę, bo ja na przykład lubię czekoladę, ale jakbym zjadła czekoladę sobie codziennie e, przez miesiąc, no to po miesiącu bym tej czekolady miała po kokardę już. Bym mi uszami wyłaziła i nosem i w ogóle nie chciałabym na nią patrzeć. I wolałabym już zjeść sobie na przykład, nie wiem, no, kwaśną cytrynkę dla równowagi. E, nigdy tak nie będzie, że będzie tylko szczęście w związku, że będą tylko te fajne momenty. Zawsze się jakieś tam gorsze momenty też zdarzą. I to nie jest nic złego, to jest w porządku. I wcale nie należy ich unikać, nie należy y, szukać, robić tak, żeby po prostu tego nie było, żeby było zawsze tylko dobrze, bo to jest takie nieprawdziwe. Trzeba zrobić sobie miejsce w sobie, żeby y, wszystkiego móc doświadczyć. A nie, wiecie, tylko tak sztucznie, że to tak, to jak taki amerykański sztuczny uśmiech biznesmenów. One nigdy nie są prawdziwe. One zawsze są, ale one są maską zakładaną dla kontrahenta. To nie świadczy o tym, że ci ludzie są szczęśliwi. Tylko o tym, że, że po prostu coś tam ukrywają, no nie? A, a no bo szczęście nie jest ciągłe. Nigdy nie będzie ciągłe. Także korzystajcie z tego, co teraz macie. Cieszcie się tym. A jak przyjdą gorsze chwile, no to one przyjdą i nie martwmy się nimi na zapas, ok? W ogóle się nie martwmy, bo martwienie się, tak jak wcześniej powiedziałam, jest negatywną, yy, negatywnym słowem. Nie szukajmy dziury w całym. O, może tak. Dobra? Jest się z czego cieszyć. A jak przyjdzie co innego, no to wtedy będziecie kombinować, co robić. Bądźcie sobie w tym, co akurat teraz jesteście. Dziękuję Wam bardzo za e, uczestnictwo. E, jak Wam się podobało, to wrzućcie łapkę w górę albo zasubskrybujcie kanał. E, Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam miłych walentynek jutro i przyjemnego dalszego wieczoru dzisiaj. Pa, pa!